No tu pieska.
No wchodź. Wchodź, to jest ciężkie. Wchodź, to jest ciężkie.
Kiedy się pojawisz? Jak taka gwiazda.
<laughs> Wszyscy fani czekają na balkonie, aż gwiazda wys... Justin!
Musisz być zawsze taki niemiły dla moich kolegów.
Niemiły?
Niemiły, niemiły.
Nie, niemiły?
Niemiły.
Musisz zawsze być taki niemiły?
Niemiły, niemiły.
No,
Głowę możesz podnieść trochę bardziej?
Tak mogę.
O, to
I, i możesz, a możesz zwrócić głowę bardziej w stronę moją, czy nie? Czy to jest max?
Tak?
No.
No to tylko tak.
No to niech tak będzie, dobra, no możemy. Martin, no.
No.
Proszę. Teraz pieska widać w tle.
No tu pieska.
Możesz mi wyjaśnić, gdzie ty byłaś? Telefon masz wyłączony, trzecia w nocy. Nie, Laura.
Musisz mi wymyślić jakiś tekst.
Przecież miałaś...
No ja tak nie, powiedziałeś, że mam być lekko wstawiona, a nie zataczająca się menelica.
Nie masz być menelicą, menelica jest napuchnięta, no.
No i nie, no powiedz dokładnie, co mam powiedzieć. No to jestem mega na nie lekko wstawiona, no.
No ale- No ale dobrze, to jest śmieszne, to nie jesteś taka...
No to naucz mnie najpierw co powiedzieć. No i tak, widzicie mnie, jak robię coś takiego, nie?
Ja siebie widzę, no. I tak, no. Możesz spróbować coś powiedzieć. Ej.
Ja się wstydzę chłopaków.
No nie masz się czego wstydzić, no. Masz coś do powiedzenia? Jest trzecia w nocy, telefon masz wyłączony od pięciu godzin, nie odbierasz? No nie no, Laura, no to kurde.
No ja nie wiem, Martin, ja nie umiem, no.
W ogóle nie...
Generalnie ujęcie pies.
No właśnie.
No tu pieska.
Macieju?
Cześć.
<laughs> Nie może takie być.
Podejrzliwy jestem.
<laughs> Obok mnie stoi Maciek Wapiński, zwany y, potocznie jako Wapniak.
Tak, to ja.
Przyszedłem do niego nie dlatego, bo go lubię, bo go nie lubię.
No.
Nie, jeszcze raz. Może ja stąd przyjdę jednak.
Jezus Maria.
Nie, ty jesteś Wapniak czy Maciek, bo nie wiem.
Maciek.
Już jesteś Maciek.
Wapniak też.
Już, już wa Wapniak umarł, teraz jest Maciek. <laughs> Kurde. Jak
Możesz to nagrać normalnie?
Dla mnie, dla mnie Wapniak umarł y, kilka miesięcy temu, jak schodził robić pranki.
Ale po co historia Wapniaka w ogóle w tym filmie?
Ciekawostki YouTube. Maciej Wapiński urodził się w Łasku koło Sieradza w tysiąc dziewięćset pierwszym roku.
dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Oddal Laura poduszkę od Martina. Błagam cię, no weź niżej z tą poduszką. Wygląda, jakbyś leżał pod łóżkiem. Martin, zniż tą poduszkę.
Się prawdziwego artysty.
Jeszcze niżej, Martin, poduszeczkę, proszę. Jeszcze. Daj niżej swoją poduszkę. Ja Martina zaraz jedę tą poduszkę. No Laura.
Co?
Ciągle leży na... O.
Bo ona się sama sturliwa.
I uś... Niżej dajcie tę poduszkę. No Martin, daj niżej poduszkę. Teraz są idealne poduszki.
Ty coś tam mi opowiadaj.
Nie.
No proszę, mów coś.
To ty opowiadaj.
Ale ja piję i ja wtedy pokazuję, no.
Nie, nie opowiadam. Nie, nie mówię żadnej historii.
No powiedz coś. Ewa, Ewa jest, Ewa jest w ciąży z, z Romanem i, i coś tam. No, cokolwiek.
No dobra, dalej.
No, powiedz. Akcja.
I, i okazało się, że ona jest z nim w ciąży.
Hmm?
Ej, dobra, jaki to ma sens? I ty mi, ja mówię, że ktoś jest z kimś w ciąży, a ty mi pokazujesz, a w nocy my zróbmy sobie dziecko. Nie, no Martin, wy, wykasujmy tą rozmowę.
Jak się zgrały.
Nie, Martin, ja mówię serio. Rozbolała mnie głowa, więc ty lepiej pójdź na kanapę, a ja idę już spać do łóżka.
Dobra, to nie jest twój Snapchat.
Zapomniałam. Dawno mnie tutaj nie było, ale mój telefon znowu nie żyje.
Aha! Snapchat Le Journal. Z żurna... Chcecie zobaczyć dziewczyny z żurnala? Na Le Journal nie zobaczycie.
Ale jaja!
Super, kolejny raz się sprzedałeś. Co masz? Dzisiaj mam trzy puszki Sprite'a z napisami, specjalnymi napisami.
Nie, mam więcej puszek, ale tylko trzy udźwignąłem. Generalnie Sprite wyprodukował takie fajne puszki z napisami. Widzisz, no że tu jest nie ma opcji, a w nocy i tego typu rzeczy. I wiesz, co możesz zrobić?
Co? Wypić te?
To swoją drogą, ale najpierw musisz poderwać na te napisy dziewczyny.
No, no ja mam dziewczynę już.
To jest wyzwanie, moje wyzwanie od ciebie.
Zadanie.
Twoje, moje, moje od, do ciebie, moje dla ciebie wyzwanie.
Dziękuję. Dobra.
Pytanie, czy dasz radę?
Oczywiście, że dam radę. Pokażę ci teraz, zapraszam.
Dobra, no nie ma...
Tam, tamta dziewczyna, proszę bardzo.
Dobra, no nie ma opcji.
Jak Laura Martin.
Widziałam, przyznaj się, podoba ci się, przyznaj, podoba ci się któraś tam dziewczyna, nie wiem jakie imię. Wstaw sobie jakiekolwiek. Prawie ją pożar...
No nie jakikolwiek, tylko z tych, co były.
Ale no tak, z tych trzech, no ale to nie, nie będę rozumiał. Prawie ją pożarłeś wzrokiem. Zresztą i tam powiedz drugie imię. Widziałem, przyznaj, podoba ci się Kasia, prawie ją pożarłeś wzrokiem. Zresztą a, a, Asię też. Ty chyba nie chcesz być ze mną.
Janusz reżyser.
Janusz reżyserii.
Janusz, kurde.
Ledwo tam duka ze telefoniku, tam nikt nie wie, o co chodzi i myśli, że to jest reżyser, i później reżyseria Martin Stankiewicz.
Scenariusz. Sama sobie dopisz, to też sobie sama.
Sama sobie tam, ej, tam w ogóle zagraj jak chcesz, tam Sławek Katrus stawi i jest reżyseria Martin Stankiewicz.
Woody Allen nie mówi nic swoim aktorom.
Woody Allen to najgorszy reżyser świata.
Dokładnie.
Nie mamusia. Mamusia jest teściową, a to nie jest moja mamusia.
Możemy?
Ja mam...
Martin, zamknij się. Możemy?
Tak słuchają reżysera właśnie.
Poszło.
Widzicie, reżyser ma uwagi, a operator mówi zamknijcie się fajnie.
Poszło.
Mistrzu, mistrzu, jak tam mistrzu? Dobrze wszystko? Tak, w porządku, mistrzu?
<laughs> Wycierał.
Tym ręcznikiem i teraz mi to kurwa na ple.
Nie, to jest ręczniczek taki.
To od włosów był. To jest ręczniczek do wycierania, kurde, w papaniu. Fuck!
Kamera, proszę bardzo, akcja!
Wow, motherfucker, Chuck Norris by się nie powstydził.
Nic się, nic się nie martw. Cześć. Kolega powiedział tutaj, że, że zakład, zakładał to życie, poderwę i mówię, nie ma opcji, ale jak nie spróbuję, się nie dowiem, Maciek.
Dobry.
Widzisz? To było takie proste, poznanie.
Ale, ale co, ale nie wyszło, po, poderwał się?
Jeszcze nie, to jest teraz jest ten, to jest ten proces.
Ale czy jest, jest na dobrej drodze, czy raczej nie?
Jest, jest ta chemia, już Angelika, Maciek, już się skojarzymy. Zobacz, podobna karnacja, włosy podobne i tak dalej.
I powiedz coś, żeby z tymi włosami zrobiła. To wygląda, jakbyś spał z mopem jakimś.
Mhm.
Popraw te włosy z tyłu, wyglądasz jak kuc. Z tyłu. Ma kuca znowu, no. Jeszcze się bardziej przykryj kołdrą, w ogóle moglibyśmy tam poduszkę wstawić zamiast siebie. Możemy.
Bo kuca.
Albo kuc.
Mam kuca?
Nie. Troszeczkę minimalnie. Ale to się zlewa teraz poduszką. Proszę.
Do zobaczenia.
No ale jeszcze nie powiedzieliśmy co do zobaczenia.
Zobo, do zoba.
Yy, moi drodzy, bo on zapomniał, on od końca jedzie. My mieliśmy teraz powiedzieć o konkursie, który jest na Instagramie Sprite'a. Tutaj możecie kliknąć w to, link jest także w opisie. Między innymi właśnie do wygrania jest y, zabawa z nami. Yy, zabrzmiało to <laughs> dwuznacznie. Chodzi o to, że będzie impreza organizowana, w której my będziemy obecni. I nie tylko my, bo też również inni youtuberzy. I wszystko to będzie związane z tymi oto specjalnymi puszeczkami.
Ej, my jesteśmy Januszami życia, no.
O, to jest tekst. Janusze życia. Czaisz, nie potrafią żyć nawet.
Kurwa. No, no.
Mam tu pieska. Nie były, nie, nie, nie były.
Nie, nie były.
Nie, nie, nie były.